Telewizja Moja Figura, Andrzej Kozera, witam, a dziś moim Państwa gościem będzie człowiek nazywany już Magdą Gessler fryzjerów. Dobrze mówię?
No tak mówią podobno. No to nieuniknione, nieuniknione.
Maciej Wróblewski. Maćku, jak to się stało, jak się buduje takie imperium, jakie ty stworzyłeś w tak krótkim czasie, imperium fryzjerstwa?
No, z imperium to troszeczkę duże słowo jest. Ja myślę, że ja dopiero startuję też, próbuję swoich sił w szerszym pojęciu biznesu fryzjerskiego. No, do imperium jeszcze nam daleko. Imperium to jest coś bardzo, bardzo dużego. No, ja staram się zrobić coś dużego, ale jesteśmy na początku drogi, także dziękuję ci za te słowa.
Ale twój salon robi naprawdę dobre wrażenie. To jest połączenie takiego stylu, który znamy jeszcze chyba z początku wieku, takie trochę babcine te komody, prawda, jakieś szafy, ale połączenie trochę z westernem, trochę z Dzikim Zachodem.
Powiem Ci tak, no, tworząc ten salon, w którym teraz jesteśmy, tutaj jest część męska barbershopu. Tutaj obsługuje się mężczyzn, ich brody i wszystko, co się łączy z dobrym stylem męskim. W tamtej części damskiej mamy taką świątynię, w której może każdy znaleźć z designu coś dla siebie. Czyli taki mały miszmasz. Dlatego są i stare komody, jest i trochę surowego drewna, takie połączenie. To jest ciepłe wnętrze, w którym każdy dobrze się czuje. Szczególnie fryzjerzy, którzy muszą siedzieć w nim po 12 godzin czasami.
Teraz może zdradzimy, dlaczego mówią o tobie, że jesteś taką Magdą Gessler fryzjerstwa, ponieważ prowadziłeś program Afera fryzjera, gdzie starałeś się reanimować zakłady fryzjerskie, które z jakichś powodów szwankowały. Powiedz mi, czy łatwo, chyba właśnie niełatwo czasem zmienić te nawyki, zmienić to przyzwyczajenie, bo często właściciele takich salonów myślą sobie, ale przecież nie jest aż tak źle, nam całkiem dobrze idzie, no nie mamy klientów, ale to widocznie klienci nie przychodzą, bo być może sami nie wiedzą, jak znaleźć wyjście z sytuacji.
Zawsze mówią, no taki jest moment, taki jest rynek i zrzucają wszystko na garb tego, że to nie oni są winni, tylko sytuacja zewnętrzna sprowadza się do tego, że gorzej jest w salonie. Po wstępnych oględzinach najczęściej dzieje się tak, że widać od razu, co boli ten salon i co jest jego problemem. W programie staramy się dawać szansę, nową szansę starym salonom. To nie są duże metamorfozy salonów, ale przede wszystkim mentalne zmiany w ludziach i pokazanie tym fryzjerom, że warto się szkolić, warto inwestować w siebie, I to jest taki pierwszy krok do ich kolejnego rozwoju i może nawet sukcesu. No, nie mam recepty na wszystkie salony, ale mam receptę na sukces w swoim salonie. To się sprawdza i staram się przełożyć te moje doświadczenie na inne miejsca, inne salony.
A co jest najczęstszym błędem w myśleniu, na przykład w postępowaniu? Otwiera ktoś salon, myśli sobie, to nie jest trudny kawałek chleba, na pewno odniosę sukces. I tu już jest chyba podstawowy błąd w myśleniu.
To jest też tak, jak mówisz, ale nie tylko tak. Ponieważ fryzjerstwo jest trudnym biznesem. To jest kontakt z ludźmi, z ich problemami, z ich być albo nie być, z ich włosami przede wszystkim i z ich samopoczuciem. My tutaj igramy troszeczkę z ogniem, bo jeżeli zrobisz coś źle, no możesz mieć naprawdę duże problemy. Żeby zrobić każdemu dobrze, to też jest olbrzymi problem. I nie ma fryzjera chyba, który jest stworzony dla wszystkich, dlatego w tym fryzjerstwie jest też tak fajnie, bo może się każdy odnaleźć, każdy może mieć swój nurt, swój styl i mieć swoich klientów, którym akurat podpasuje. Sztuką jest tylko trafić do swojego klienta, a klientom sztuką jest trafić do fryzjera, który akurat pasuje tobie.
Często jak przychodziliśmy do fryzjera, to też po to, żeby się zrelaksować i fryzjer był takim powiernikiem. Czy zdarzają się jeszcze tacy klienci, którzy oczekują rozmowy, zrozumienia, czegoś więcej niż tylko sama usługa?
No to jest tak ze wszystkimi klientami, ze wszystkimi fryzjerami. Tak jak mówię, jak trafisz na swojego fryzjera, to albo na taką gadułę, którą uwielbiasz, albo na takiego milczka, którego cenisz. Więc tutaj musimy się ułożyć do klienta. Owszem, fajnie jest, jak fryzjer potrafi rozmawiać na wiele tematów, jak potrafi zaskakiwać swojego klienta znajomością różnych tematów. Można z nim przyjemnie rozmawiać przez wiele wizyt, a nie wyprztykać się na pierwszej wizycie i potem już generalnie możemy o niczym więcej mówić, bo okej, no ile można mówić o włosach, ile możemy mówić o tym, co tak naprawdę możemy zmieniać. No w pewnym momencie musimy też zmieniać samych siebie, nakręcać swoich klientów. Fajnie, jak fryzjer jest inspiracją dla swojego klienta, jak klient jest inspiracją dla swojego fryzjera. I tutaj myślę, że obopólna praca jest fajna, dlatego tak ważne jest, jak dobiera się fryzjer z klientem, jak klient wybiera fryzjera również.
To powiedzmy może, żeby skończyć ten wątek akurat naszej rozmowy, jakie są modne style, co jest w tym roku modne?
Moda jest bardzo rozbudowana. Teraz podzielona jest na pewne segmenty. No mamy segment biznesowy, mamy segment sportowy, mamy segment elegancki, haute couture'owy, więc tutaj można powiedzieć, że tak, no ja widzę dużą zmianę w długich włosach. Przy długich włosach widać, że te kolory są coraz odważniejsze, intensywniejsze, bardziej błyszczące. Teraz zdrowy włos, mocniej błyszczący jest naprawdę bardzo pożądany. W męskim stylu wiadomo, cały czas elegancki sznyt lat 40., teraz mocny akcent lat 60. Wchodzimy w taki rockowy troszeczkę styl. Widzimy mocno wytatuowanych facetów z brodami, z dłuższymi włosami u No, Harley'owiec się kojarzy jeszcze z dużym brzuchem, a tutaj mamy podział.
Harley'owców.
Facet z brodą, z pięknym ciałem. Jest mocno pożądany teraz we wszystkich modowych gazetach, we wszystkich reklamach. Widzimy facetów z brodą, ale to łączy się z tym, że dba o siebie, bo tak naprawdę broda to nie jest tylko to, że ją zapuszczasz. Musisz ją myć, musisz ją pielęgnować. Zdrowa broda wygląda naprawdę świetnie, tylko wtedy, kiedy jest pielęgnowana. Nie może to być po prostu zarost. Teraz nie nosi się tylko zarostu. To jest broda, to jest pielęgnacja, to jest cały styl życia. Więc no, tak jak widać, no, każdy segment ma swoje ikony w tym momencie. Mężczyźni dłuższe włosy z brodami lub krótkie, elegancko przycięte włosy. U kobiet długie włosy, mocne kolory, intensywne odcienie. Nawet takie, zauważyłem, mocne, mocne efekty mocno, mocno podkręconych kolorów, takich pastelowych, róży łączonych z fioletami, błękitów, zieleni. Naprawdę moc możliwości, jeśli chodzi o koloryzację.
Powiedzmy teraz o tym, co jest jakby bardzo sztandarowe dla mojej stacji, czyli zdrowie, uroda i sport. Ty się sportem zajmowałeś.
Myślę, że i mój zawód, i moje życie łącznie łączy się z stylem życia, zdrowym stylem życia. Więc patrząc na to, jak pracuję, że to jest 8 godzin stojąc na nogach, no to rozciąganie się, dbanie o sylwetkę, dbanie o ogólne samopoczucie. Ja od 3 lat intensywnie trenowałem triatlon, czyli pływanie, rower, bieg. W tym roku ze względów zawodowych <laughs> budowanie tego co chcę w przyszłości posiadać i ten program telewizyjny i nadal praca nad nim ciągle trwa. Więc no, tu nie pozwala mi startować, nie pozwala mi brać udziału w startach, ale dalej trenuję i dalej się w tym sprawdzam. Także to polecam każdemu, kto dużo stoi w pracy, żeby popływał, bo to jest rewelacyjny sposób, to nie wymaga od nas Bóg wie jakich umiejętności. Woda bardzo fajnie nosi nasze ciało, daje możliwość odprężenia.
Rzeźbi.
Rzeźbi ciało również, ale też daje odprężenie dla kręgosłupa przede wszystkim, dla nóg, które bardzo mocno zużywamy w pracy, szczególnie na przykład w pracy fryzjera, ale i tych, dla którzy siedzą non-stop w pracy, tak jest bardzo intensywne, bardzo intensywna, takie siedzenie jest też męczące. Fajnie wyjść się, poruszać. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na mocny sport, intensywny wysiłek, długotrwały wysiłek, może zrobić to naprawdę małym nakładem siły i tylko fantazji potrzeba, nie?
No tak jak powiedziałeś, rower jest właściwie dla każdego, prawda?
No, rower jest świetny, żeby dojechać do pracy, słuchajcie. To jest najlepszy środek komunikacyjny, nie trzeba zasuwać, wcale nie trzeba się spocić na rowerze, można spokojnie dojechać. Jeżeli macie 6-7 przystanków autobusem do pracy, to lepiej wsiąść na rower i się przejechać. Nie czekacie na przystanku, nie śmierdzi w autobusie, dojeżdżacie na czas, bez korków, przyjemnie, a jeszcze jak jest słoneczko, to jest czysta przyjemność.
No i jeszcze oczywiście jak mamy ruch, to też zdrowa dieta. Ty jakoś specyficznie się odżywiasz, no nie wiem, starasz się pilnować pór, żeby jeść codziennie o tej samej porze, żeby jeść dużo owoców, mało węglowodanów, za mało tych nasyconych tłuszczy.
Wiesz co, z racji Wypracowanego doświadczenia w sporcie, no mogę powiedzieć, że teoretycznie jem zdrowo, ale w praktyce jest to bardzo trudne, więc trudno jeść o regularnych porach, gdy się pracuje z klientem, którego trzeba przyjąć, zrobić i oddać i wypuścić z salonu i trafić akurat w ten moment, kiedy możesz zjeść. Ale na pewno staram się patrzeć na to, co jem. Na pewno czytam etykiety, na pewno patrzę na kalorie, na tłuszcze, na cukry, sprawdzam to wszystko, staram się przyjmować daną ilość kalorii, nie za dużą. Z racji wykonywanego też sportu, który gdzieś tam jest moją pasją, no te węglowodany, jak powiedziałeś, już nie obcinam. To nie ma czegoś takiego, że są.
Bo spalasz.
Bo spalam, bo potrzebuję tych węglowodanów do tego, żeby po pierwsze być silnym w trakcie treningu, ale też żeby mieć tą energię w pracy. Na pewno nie można ich łączyć, to wiem na pewno. Tak? Nie wolno węglowodanów nie łączysz z tłuszczami, cukrami. Jeżeli potrafisz odseparować węglowodany i białka i cukry, to naprawdę jesteś bezpieczny i można to dobrze połączyć.
Ja cię chciałem jeszcze Nie łącząc, tak.
Nie łącząc.
Ja cię chciałem jeszcze zapowiedzieć jako stylista gwiazd. Wiadomo, że zbyt wielu tajemnic nie możesz nam zdradzić, ale na przykład, czy to jest tak, że gwiazdy chętnie zdają się na to, co im zaproponujesz, czy bywają też kapryśne i tak naprawdę upierają się przy czymś, co nie jest dla nich do końca dobre?
Słuchajcie, w dobrym tonie każdej gwiazdy, zauważyłem w showbiznesie, jest to, żeby być kapryśnym i trzeba mieć swoje do powiedzenia, bo inaczej czują się niedobrze, więc gwiazdy muszą być kapryśne, a my musimy być przygotowani na wszystko. No i tyle wam mogę powiedzieć.
Fantastycznie, dziękuję Ci serdecznie. Życzę Ci oczywiście, żeby ten fantastyczny salon był zaczątkiem tego imperium, tak jak powiedziałem na początku. No i cóż, zdrowia i czego jeszcze? Oczywiście dobrej kondycji, prawda?
I wielu zadowolonych klientów. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję serdecznie. Maciej Wróblewski był moim Państwa gościem.